Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, wielka, naprawdę wielka tragedia w rodzinie Małyszów. Wielka tragedia w rodzinie wielkich Małyszów, nie małych Małyszów, tylko wielkich Małyszów. Chciałbym, żeby to było dobrze zrozumiane, drodzy Państwo. Córka naszego Adama Małysza, Karolina Małysz, poinformowała, że spłonął pensjonat w Wiśle, należący do jej cioci. I to jest w gruncie rzeczy ta tragedia. W pensjonacie naszej cioci doszło do tragedii. Będziemy wdzięczni za każdą wpłatę. Czytamy w treści posta, na którym udostępniono też link do zbiórki. Yy, możemy także się dowiedzieć, drodzy Państwo, że strażacy ocenili, że budynek należałoby rozebrać i zbudować całkowicie nowy pensjonat. W jednym momencie straciliśmy dorobek naszego życia. W pożarze spłonął budynek o powierzchni ponad trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych, jedenaście pokoi, w tym trzy apartamenty, kuchnia, jadalnia oraz rowerownia, narciarnia. Straty są ogromne, liczone w milionach złotych. Po wstępnych oględzinach biegły ze straży stwierdził, że dom prawdopodobnie nie nadaje się już do uratowania i będzie przeznaczony do rozbiórki. Drodzy Państwo, w tej chwili, z tego co udało mi się ustalić tutaj, oczywiście udało się zebrać tylko dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Ktoś jednak wpłacił te pieniądze, dwadzieścia pięć tysięcy złotych, no to nie jest to sto tysięcy. Wydaje się, że samo nazwisko Adama Małysza to powinno tutaj przyciągnąć te miliony, miliony kiedyś, które go tam oglądały w tych jego wyczynach, jak to skakał na tej skoczni. Ludzie drodzy, to powiem szczerze, ta cała Małyszomania to była, to było takie zjawisko kulturowe, podobne poniekąd do czasów, kiedy w P R L-u grała polska reprezentacja w piłkę nożną. To ulice były puste. Ludzie siedzieli albo przed odbiornikiem radiowym, prawda, jak nie mieli jeszcze w tamtym czasie telewizorów, bo były kiedyś takie czasy, to niektórzy nawet nie wiedzą, ale były takie czasy, że nie każdy miał telewizor. No potem już oczywiście, no tam w latach osiemdziesiątych, no to już w każdym domu w zasadzie telewizor jakiś tam był, czy to produkcji radzieckiej, czy jakiejś innej. No ale ulice były puste i w przypadku skoków Adama Małysza sytuacja była bardzo podobna. No wszyscy patrzyli, jak daleko to ten Adam Małysz zaleciał. Okazało się, że chyba niezbyt daleko w ogóle zaleciał. Oprócz tego, że jego majątek, z tego co sprawdziłem, sięga osiemdziesiąt milionów złotych. No to jest chyba kwota taka, ja bym powiedział, niska, bo spodziewałem się dużo większej kwoty tych wygenerowanych z systemu środków za nieznaczące osiągnięcia. No bo jak ja to mam inaczej nazwać? No wyczyn sportowy nie ma żadnego znaczenia. Od Adama Małysza nie dostaniecie nic zupełnie, co mogłoby wam ewentualnie w tym życiu pomóc albo to życie ubogacić, nazwijmy to, yy, jeśli chodzi o kwestię jakiejś pracy, którą ktoś wnosi albo którą, którą się ktoś dzieli, prawda, ze wspólnotą. No Małysz się dzielił tym, że założyli mu narty, jak był mały, puścili go z górki, gdzieś tam skoczył, gdzieś tam poleciał, yy, prawda, poniosło to piórko gdzieś tam na, na wietrze i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. To wystarczyło, żeby stać się yy, człowiekiem sławnym, medialnym, który nawet swego czasu także przecież promował witaminy, yy, żeby Polacy sobie witaminy przyjmowali, żeby Polacy byli bardzo zdrowi po przyjęciu witamin. Ale osiemdziesiąt milionów złotych, drodzy Państwo, ten majątek, nawet jeśli byśmy przyjęli, jeśli córeczka Małysza informuje media, że spłonął dom cioci trzysta pięćdziesiąt metrów, no to chyba duży pensjonat musiał być. Ja to nie będę w to wnikał, ani tam nigdy nie przyjadę, bo mam to gdzieś. Chociaż do Wisły to jakbym się uparł, to no kilkadziesiąt kilometrów piechotą musiałbym przejść yy, przez górę i bym dotarł. To nie tak, że, że nie dałbym rady tam dojść z pustkowia. Natomiast, drodzy Państwo, ogłaszanie zbiórki. Ogłaszam zbiórkę. Jestem milionerem po prostu. Jestem człowiekiem, który ma kupę pieniędzy, a przy okazji rodzaj jakiegoś patusiarstwa się tu wkrada. No bo, drodzy Państwo, no któż normalny zdecyduje się ogłosić zbiórkę, mając tak potężny majątek, żeby ciocia, która straciła majątek swojego życia, mogła sobie odbudować pensjonat. Nie wiem, czy ta ciocia to jest siostra Adama Małysza, no ale jeśli Karolina Małysz, córka Małysza, ogłasza zbiórkę, a jej ojcem jest Adasio Małysz, no to być może bardzo to jest możliwe w gruncie rzeczy, że to jest siostra Adama Małysza. Nie będę w to wnikał, nie będę nawet sprawdzał tych informacji. Jest to, drodzy Państwo, ja bym powiedział niemoralne po prostu. Jest to niemoralne. Żebrać o pieniądze, mając pieniądze, a niech tam Poliniacy zapłacą, bo zawsze jakiś tam Poliniak pamięta wyczyny Adama Małysza, więc przy tej okazji można jakieś pieniążki jeszcze wyciągnąć, gdy tym samym, drodzy Państwo, cała masa ludzi jest w potrzebie, cała masa ludzi jest w potrzebie w tym kraju nieszczęśliwym. Ludzie w ogóle nie mają gdzie mieszkać, przecież to każdy mógłby taką zbiórkę ogłosić. Zwyczajnie, no nie mam gdzie mieszkać. Yy, prawda, no to może byście mi dali te chociaż kilkaset tysięcy, nie parę milionów, ale kilkaset tysięcy, gdzieś tam kawałek ziemi na uboczu, na jakimś zadupiu człowiek sobie kupi, wybuduje sobie domek. Mając takie pieniądze i w dalszym ciągu będąc przecież aktywnym jeszcze człowiekiem, jeśli chodzi o sprawy tych całych mediów, bo on bądź co bądź jeszcze się gdzieś tam pojawia, organizuje się zbiórkę, drodzy Państwo, na pomoc cioci, yy, prawda, Małyszowej, już tak to nazwę, już nie będę tam się wikłał w te wszystkie yy, prawda, powinowactwa, czy to jest ciocia, czy to jest wujek. Rodzina Małysza potrzebuje po prostu pieniędzy i zwraca się do Polaków, żeby tam ktoś wpłacił. No, ktoś tam wpłacił. No i ludzie wpłacają, no, ludzie są bardzo pomocni. Yy, Byleby tylko ogłosić znaczny, prawda, cel, ogłosić wielką tragedię. No nikt nie zginął, nie zginęły kotki, nie zginęły ptaszki, bo gdyby zginęły kotki i ptaszki, no to byłaby naprawdę wielka tragedia. Jakby tam jacyś ludzie zginęli, o, to by była mniejsza tragedia, no bo wiadomo, że przecież ofiarnie ratujemy wszystko, co jest bezużyteczne, a, a, a przy życiu y, y, chcemy zostawić y, wszelkie rodzaje ułomności, a to, co jest pożyteczne, to z reguły się tego nie ratuje, tego się nie wspiera. Więc wyobraźmy sobie, drodzy Państwo, na czym polega ten aspekt, ten niuans taki etyczny dotyczący takiego zachowania. Masz te pieniądze, masz te miliony, prawda, tam zgromadzone, ciężko zapewne wypracowane, no bo ja to rozumiem, że to są ciężkie prace, udział w reklamach przeróżnych, yy, udział z tym rajdowcem całym, z którym to występuje Adam Małysz. Nazwiska mi się nawet nie chce tutaj wymieniać, bo nie rozumiem, dlaczego tego człowieka gdziekolwiek w ogóle zapraszają. No facet jeździł autkiem przecież, prawda? Jeździ autkiem, tam ten cały Hołowczyc się nazywa. Jeździ tym autkiem, w tych rajdach chyba z Małyszem występował, dostają y, reklamy ludzie, którzy nie znaczą nic. No, nie znaczą nic. To są ci ludzie następnie, y, którzy są w stanie ogłosić jakąś zbiórkę. No bo jeśli Hołowczyc, drodzy Państwo, robi w Polsce karierę, jeśli Małysz robi w Polsce karierę, jeśli jakieś tam aktorzyny mierne, śmieszne robią kariery, zarabiają rzeczywiście całą masę pieniędzy i mają czelność jeszcze gdzieś tam o te pieniądze w mediach prosić, yy, próbując wykorzystać tych Polaków, bo to żebractwo jest nieprzyjemne, ale przecież czasem ludzie nie mają naprawdę innej możliwości, jak tylko prosić o pomoc. Prosić o pomoc. My, prości ludzie, zwykli, którzy też mamy całą masę problemów, całą masę długów na przykład mamy też, gdzieś tam się uzbierały. Ci, którzy jeszcze walczymy o cokolwiek, no bo Małysz już o nic nie walczy, no, no wiemy, że walczył o coś tam na zasadzie skakania gdzieś tam. To ostatecznie, jak już powiedziałem, przyjdzie czas, że i ludzie się z tego wyleczą. Ale my, którzy jesteśmy w stanie jeszcze o coś walczyć, coś reprezentujemy, znosimy trudy tego życia, ten ciężki los, jeszcze chcemy komuś pomóc przy tej okazji, a tutaj daje nam się możliwość, słuchajcie, pomocy rodzinie Małysza, bo się pensjonat cioci spalił, a Adam Małysz nie wyłożył trzech milionów, być może, bo to kupa kasy, taki pensjonat, to ja to rozumiem, trzy, a może pięć, ale Adam Małysz nie wyłożył tych pieniędzy, córka ogłasza zbiórkę, więc teraz Poliniacy niech odbudują dorobek życia cioci, prawda, córki Adasia.
No spalił się, drodzy Państwo, pensjonat, no tylko część tego pensjonatu, reszta funkcjonuje, no ale któż by tam chciał przyjechać teraz do tego pensjonatu, jak część spalona, część niespalona, to gdzie my tutaj w zgliszczach będziemy mieszkać? No okazuje się, drodzy Państwo, że te zgliszcza wszelkie, w których, w których my żyjemy, to już jest jedno wielkie pogorzelisko, tym bardziej, że się karmi ludzi, karmi się ludzi rodzajem takiej niemoralności, bo to jest coś niemoralnego. To jest coś niemoralnego. Starsi ludzie nie mają y, możliwości przeżycia, prawda, do końca miesiąca. Leki są bardzo drogie. Cała masa ludzi y, także y, oczywiście zbiera na jakieś tam operacje, y, żeby wyleczyć własne dzieci czy członków rodziny. Tego jest naprawdę pełno. Tego jest pełno. Ludzie drżą niemalże o każdą chwilę tego życia, o to, że za chwilę już stracą dosłownie wszystko. A tutaj jest informacja, pomóżmy po prostu, no bo dom spłonął, spłonął pensjonacik jakiejś tam cioci. Ciocia straciła dorobek całego życia, no i teraz my, no jako wdzięczny naród polski, bo jesteśmy bardzo wdzięczni, prawda, zawsze, no to jacyś tam Polacy wpłacają te pieniądze, ale muszę powiedzieć, że cała masa ludzi była negatywnie nastawiona do tej zbiórki. Cała masa negatywnie. To jak zostali nazwani tam y, przez komentujących y, ci z rodziny Adama Małysza, to ja nawet tego nie będę, drodzy Państwo, tutaj cytował, bo to nie wypada. Zostali obrażeni, no ja to rozumiem, że ktoś może się zbuntować, kiedy tam umiera dziecko, kiedy tutaj oczywiście y, w pewnej sytuacji ludzie rzeczywiście tracą majątek całego życia. Już nie mówię, że ubezpieczenie jakieś powinno być, bo zawsze tam jakieś ubezpieczenie jest. Oczywiście Adam Małysz też kiedyś promował jakieś tam ubezpieczenia, reklamę chyba dostał z jakimś tam, prawda, koncernem ubezpieczeniowym. No ale mimo wszystko jest w tym coś obrzydliwego, drodzy Państwo. Jest w tym coś obrzydliwego, co ostatecznie informuje nas, że kiedy upadają już te najbardziej istotne wartości takie życia społecznego i pojawia się to, co jest skandalizujące, co jest rodzajem jakiejś manipulacji, to ta cywilizacja po prostu musi upaść. Dlaczego my, drodzy Państwo, byliśmy narażeni w ogóle na obcowanie z kimś takim jak Adam Małysz? Wyobraźmy sobie. Zresztą wśród tych skoczków wszystkich z tej całej reprezentacji, tych dziwolągów, przecież ten Żyła to jest człowiek jakiś niepoczytalny. Jeśli i on robi karierę z racji tego, że poszedł w ślady Adama Małysza. Po co nam są ci ludzie, słuchajcie, w mediach? Dlaczego my to tolerujemy? Bo to jest najgorsze. Nie jest może już najgorsze to, że tam coś się stało, bo to jest zawsze jakaś tam tragedia oczywiście, ale że się wypromowało te osoby. Te osoby zostały wypromowane. Jakby nie można było stworzyć jakiegoś organu, który to nadzoruje, który stwierdza oficjalnie, że ktoś taki jak Adam Małysz nigdy nie miałby w ogóle szansy na to, żeby zostać jakąś gwiazdą, czy zdobyć sławę, a już na pewno nie majątek, który przekracza wszelkie wyobrażenie dla człowieka, który jakąś robotę sensowną, szlachetną, w życiu wykonuje, który zdecydował się to życie poświęcić dla jakiegoś celu. Bo samo to, że ktoś założył narty, skacze i, prawda, jego majątek szacuje się na osiemdziesiąt milionów złotych, musi się wydawać czymś, co budzi jakąś zgrozę po prostu. Zgrozę, ale sami do tego doprowadziliśmy, drodzy Państwo. Ja o tym wielokrotnie opowiadałem, jak to nie znoszę tych wyczynów sportowych, jak to nie znoszę tych gwiazdek sportowych, prawda, śmiesznych, tych aktorzyn, które też niewiele mają do powiedzenia w żadnej sprawie, a w polskiej sprawie absolutnie, ale jak to także nie znoszę tych dzieciaków resortowych tak zwanych. To jest już, prawda, to już płynie na fali, na, na pleckach rodziców. Ktoś by nigdy nie spojrzał na te wszelkie twory tam promowane w mediach, jak te córki Małysza, czy te synusie tam kogoś, czy jeszcze nie wiadomo kto, no bo jak się tylko pojawia synuś, prawda, jak się pojawia córusia, to od razu staje się gwiazdą, prawda, czy to jest tam jakaś Natalia Niemen, czy, czy to jest jakiś syn, prawda, Cugowskiego, czy to nie wiadomo kto to jest, ale to się wszystko tutaj wnosi. Nikt tego nie zatrzymuje, słuchajcie. Jakby nie można było zwyczajnie siłą woli powiedzieć stop, nie chcemy tego oglądać. Ale do takiego poziomu dojrzałości, takiej, prawda, mentalnej, ja nie sądzę, żebyśmy kiedykolwiek, drodzy Państwo, dotarli. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.